Hej, hej, hej! Po raz ostatni klikamy sobie tutaj na ikonkę Spyro the Dragon, bo w planie dzisiaj mam, żeby sobie tą gierkę skończyć w końcu. Pierwszą część tej trylogii. Mam nadzieję, że kolejne będą jeszcze lepsze. Jedynka jak na razie jest grą na pewno ciekawą. Czuć po niej, że jest to pierwsza odsłona. Niesie to za sobą troszeczkę amatorskości, troszeczkę tego, że twórcy nie za bardzo wiedzieli, co chcą jeszcze z tą serią zrobić, ale jak na początki, myślę, można to na pewno uznać za udane. Mogliśmy tam w menu zobaczyć sobie 89% gry. Ja wiem, że tych procent w tej grze można zdobyć łącznie sobie tutaj 120. Zgaduję, że w tym świecie znaleźlibyśmy sobie tylko takich procent 11. Jak w takim razie te 20 pozostałe się zdobywa? To przyjdzie nam dzisiaj odkryć. Jeśli chodzi o te punkty umiejętności, istnieje tylko jeszcze jedno osiągnięcie za rozwalenie finałowego bossa bez tutaj obrywania. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy napisane rozwal bossa doskonale. I poprzednim razem po prostu chodziło o to, żeby nie oberwać, a przynajmniej wtedy to dostałem. Może szybko trzeba to zrobić, sam nie wiem. Raczej po prostu nie oberwać od bossa i tyle. I tak naprawdę odkąd zauważyłem, że są takie osiągnięcia, jeszcze od żadnego bossa nie oberwałem, jak zacząłem się bardziej starać. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Jestem bardzo ciekaw tego świata. Uuu, to wygląda trochę jak z takiej starutkiej gierki o Samie, co był surykatką. Przesuń się, daj mi to rozwalić. Ja zaraz ciebie tutaj w tyłek spalę. Mogę coś z twoją bombą zrobić? Mogę nią uderzać. O, to może być interesująca mechanika. Ale niestety, jaka to by była fantastyczna okazja, żeby wskoczyć sobie na tą beczkę, wykorzystać ją jako platformę, a gra mi na to nie pozwala. Taki potencjał na fajne elementy platformówkowe, a czegoś takiego nie możemy, ale sama w sobie mechanika jest naprawdę fajna. Sprawdźmy. Mogę odbijać, rikoszetować sobie jego pocisk w jego stronę. Dobra, podoba mi się to. Naprawdę szkoda, że na te beczki nie można wskakiwać, bo hej, najlepsze są rzeczy w grach po prostu, gdy gry są w stanie <laughs> spoko, wykorzystać jedną mechanikę do wielu, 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 wielu rzeczy różnych. Wybuchaj. Po prostu robią dużo użytku z jednej rzeczy, tak? To jest zawsze super. I taka beczka, którą atakujemy wrogów, którą wrogowie w nas atakują. I przy tym, gdybyśmy jeszcze... Daj mi żyćko, zobacz krety. Gdybyśmy jeszcze przy tym mogli sobie wskakiwać na to jak na platformę, byłoby naprawdę super. <laughs> O, te jego gacie, zabawne. Taki typowy kreskówkowy motyw, oczywiście beczki to też platformówkowy klasyk. Już od czasu starutkiego. Starutkich przygód tutaj Jumpmana. Ja od ciebie się odsunę, bo tak za bardzo nie wiem, co robię. Dobra, zostawiasz mi zawsze trochę miejsca, żebym bokiem sobie przeszedł. O, rozsadzamy. Ładne TNT, na które ciągle wskoczyć nie mogę. No to nie tylko nie za bardzo ma sens, jak dużo jest tych niewidzialnych ścian w tej grze, to po prostu taki potencjał na fajną, dodatkową mechanikę. Zmarnowany.
Kontynuuj swoje dzieło, Spyro.
Zawsze boli.
Gnieznośny już powinien zacząć się ciebie bać.
Oj, myślę, że się boi od dawna. Znaczy jest 100 razy większy ode mnie, <laughs> ale ja mam ogień, jestem smokiem i nie umiem latać. To znaczy tylko czasami, gdy poziom się nazywa szlakiem. O, statek, możemy wejść sobie na niego.
Ciekawe, że nie ma tutaj klimatu pirackiego, taki po prostu statek, port i tyle. Tutaj potrzebuję mocy jakiejś. Najlepiej będzie beczką, ale z tego miejsca nie wiem, czy się uda. Spróbujmy. Doleci? Jaki ogromny, piękny zasięg to miało. Super. Z góry na razie po prostu wlecę. Tak nie po kolei, nieważne, może nie wlecę jednak. Jak już jesteśmy tutaj na dole. O, spaliłem mu to w rękach. I dobijam. Od przeciwników trzeba zabijać wszystkich. I bardzo mi się podoba, w jaki sposób ta gra zachęca nas do zabijania wszystkich przeciwników przez to, że chcemy kryształki zbierać. Bardzo często w platformówkach opłaca się bardziej omijać przeciwników niż ich rozwalać i naprawdę super szanuję, że tutaj twórcy znaleźli sobie świetną zachętę do tego. Na razie chodźmy na ten statek. To siema. Tutaj smoczku 38, no zdecydowanie z moich marzeń o zrobieniu na dwa razy i rozwalony. 99 żyć. Niestety nic z tego. Ta gra zbyt dużo żyć nie daje. Mimo że ile razy umarłem w tej grze z 5, 10, myślę max 10, no to cały czas liczba moja żyć jest dosyć skromna. No ale cóż, nie zawsze można takie 99 sobie zdobyć. Wydaje mi się, że tu z góry będzie trzeba zrzucić, więc ja na razie już stąd sobie lecę. Choć Spyro ze mną. Jestem prawie pewny, że z TNT nic robić nie możemy, co jest bardzo, <laughs> bardzo dziwne, że to TNT jest takie bardzo na nic, a te beczki metalowe są tymi przydatnymi. Na TNT co najwyżej musimy uważać, tutaj lecą. Są przeszkodą tylko. Cały czas zostawiacie mi miejsce, żebym przeszedł sobie bokiem. Żegnaj, żegnaj, żegnaj. Zobaczmy. Pierwszy raz, ile tutaj kryształków będzie. 400. Tylko. Ale jak na razie tak po 1, 2 często znajdujemy. Co przez jakiś czas było rzadkością. Tutaj piątka. No już leć. Leć tam. O, satysfakcjonujące uderzenie. Pam, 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 pam. Naprawdę z każdym tutaj, z każdą chwilą Spyro bawię się coraz, coraz lepiej. Z każdym kolejnym światem, z każdym kolejną mechaniką. Coraz wydaje mi się ta gra po prostu stawać lepsza. Nie wiem, czy po prostu się przyzwyczajam do tego, ale wydaje mi się, że naprawdę czym dalej w las, tym więcej kreatywności w tych poziomach i jakości. Teraz możemy na szybko sobie przez ten statek skoczyć. Jest droga dla nas. Jedno, drugie! Jest! Tak rzadko to wychodzi. O, teraz mi życie dajecie. No dzięki, ciebie spalę. Chociaż dużo większą satysfakcję daje. Wolenie beki! A, damy radę? A, tak jak pod dobrym kątem się uderzy? Nie, nigdy się to nie uda. A przynajmniej nie za... To poleciało dziwnie. O! Tomek. O, Tomka już widzieliśmy.
Konichi.
W bekę pod tobą nie rani mnie to. Tak? Spoko, spoko, spoko. Wybuch TNT jest dużo większy. Znaczy w sumie nie wiem, czy jest większy, ale rani mnie, a taki wybuch z beczki nie rani mnie. Z metalowej beczki. Taka dziura. Chodźmy naokoło. Wydaje się to nieco bezpieczniejsze. Już jest droga wyjścia, ale w takim mało dostępnym miejscu. O, tu będzie ładna reakcja łańcuchowa. Na dole chyba już końcówka tego poziomu. Parę może jeszcze ścieżek znowu. Ta beczka tylko w tą stronę może polecieć. Jeden, drugi, no, o, <laughs> ta oba trafiła. I trzecie. Spoko. O, da się oberwać od niej, rzadko się to zdarza, ale się da. Jak tutaj pokazałem, specjalnie. Ła, ła, ła. Nawet nie pamiętam tutaj, do czego by mi miał być potrzebne. Klucz. Para, pa, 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 para. Nic, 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 nic. Łap motyla. Tutaj, tutaj, tutaj i od razu. I od razu. Tam. To nie rozumiem, jak to poleciało, ale jakoś poleciało. Jedno, drugie. To udało się sprawnie złapać. Was to na pewno obu złapie. Koniecznie, ale przeżyli. <laughs> Ale jakimś prawem ten wielki, podwójny wybuch z TNT ich nie rozwalił. 370, 80 i pewnie za skrzynkę znajdziemy sobie resztę. Aha, to nas prosto przy wyjściu wyrzuca, więc dwa przejścia tutaj z tego środkowego pokoju sprawdziłem. Jest jeszcze jedno. A co? Co mnie trafiło niby? Daj, chodź do mnie, chodź po mnie. Ciebie od razu rozwalę. I tutaj mamy, no ja wiem, co mnie rozwaliło, akurat pod nogami mi beczka wybuchowa się pojawiła. To był niefart. Zrobione. Miły, prosty poziom na start. Z tymi beczkami faktycznie była to taka najbardziej może intensywna mechanika gry. <laughs> Tylko nie potrafię kontynuować sobie teraz gry. Jak się was otwiera? Co się z wami robi? Wydaje mi się, że tutaj musimy po prostu do wyjścia dojść. Każdy inny poziom dało się po prostu opuścić. Tutaj, żeby ten zaliczyć, musimy dojść do wyjścia. Więc no fajnie, że nie musimy sobie normalnie szukać wyjścia z tych poziomów, ale no z wyjątkiem tych poziomów, gdzie musimy. Tak, właśnie, właśnie. W tych poziomach trzeba szukać wyjścia. I w którejś takiej paszczy chyba będzie kolejny smok. Zobaczymy. Pomarańczowa przystań. Patrzcie na te odbicia na dole. Jaki ray tracing niezły. Czy nie będzie szlaku w tym świecie? To będzie szkoda. Ten żółty dym wygląda ciekawie w tle. Loading był interesujący. O właśnie. To wygląda jak jakaś wielka taka piaskowa łapa. Z minigunem, kolesie. Co ja robię? Co ja gram? Tak, ta gra już zrobiła się bardzo poważna na ten ostatni świat. Ten rzut, ten mi tutaj żongluje bekami. Odsuń się, odsuń się! Bo ja nie wiem, co się dzieje, beczka leży. Na szczęście nic mi nie zrobiła. Zgaduję, że to jest droga dalej, ja na razie się spróbuję tak cofnąć. Proszę mnie nie zastrzelić, bo tutaj na przykład było takie przejście. O, właśnie. I to jest jedyne, co zostawiłem! O, Wyglądają strasznie. <laughs> Z minigana na Tam ktoś strzelał w ogóle chyba w oddali. Tak, leci! Przynajmniej nie strzelają pociskami, a jakimś różowym glutem. Chociaż nie wiem, co jest straszniejsze tak naprawdę. Idziemy, idziemy, idziemy. <laughs> Już strzela, już tutaj z wyprzedzeniem chciał mnie złapać. Temu się nawet udało. Lecę, dobra, lecę. Tego chcę szarżować. Zraz. Tutaj coś do rozwalenia skrzynki. O. Nie wiem, czy ta muzyka jest taką muzyką koniecznie ostatniego świata gry. Kosmos, yo! To akurat fajne, że w tym ostatnim świecie wracają te smoki niektóre.
Dziękuję za uratowanie mnie.
Uratowany! No tyle. Kosmos, jesteś niby taki fajny. To czemu nic fajnego nie mówisz? Oj, to jest satysfakcjonujące. O, beka. Beki z czaszkami, jak prosto z Raymana 2. Super satysfakcja. Rozwalenie w skoku, ten akurat był za duży. Przerośnięty taki. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tego spalę w brzucha tego wielkiego. Pam, pam, pam. Ile tutaj? Znowu 400. Tak dziwnie, bardzo wcześnie już tutaj twórcy zaczęli dawać po 500, ale później nie dość, że nie dawali po więcej niż 500, to wręcz na te ostatnie światy jest tego mniej. Tych kryształków i żadnych specjalnych nowych wersji nie dali. Tak rozpędzili się bardzo wcześnie, aż później... A, musimy zwolnić, bo nie starczy nam pomysłów do końca gry. Co to za korby? O! Rampa dla nas! Będzie turbonapęd jeszcze? Kto tym razem? Klitus.
Spyro.
Klitus.
Spyro.
O, Spyro tak po prostu się nie chce odpowiadać tym innym smokom. Jeden. Drugi. I nie patrz, nie, co to było za kombo obrywania? Od czasu do czasu gra daje takie koszmarne pokoje, gdzie jest 10 przeciwników naraz. Wtedy faktycznie zaczyna się chwilowo robić trudno. Właśnie w drugą stronę jest turbonapęd. Czy na samej górze coś więcej? Życie. Czy życie od razu daje mi pełne życie, nie? Aha, tak możemy sobie wlecieć. I tam jest wyskocznia jedna oraz skrzynka. Dwie rzeczy mamy do zrobienia. Raczej naraz obie będzie bardzo ciężko. Jeden, drugi, trzeci. A, może być, jestem zadowolony z tego. O, takie coś. Zbiorę od razu wszystko tutaj. Pytanie, czy możemy to zrobić bez turbonapędu? Powinniśmy. Okej. Byłbym tak rozczarowany, to był Spyro, gdybyś nie dał rady. Spyro, Spyro, napraw. Spyro? Okej, ogniem. Ogień tym kręci. W jaki sposób? Nie wiem w jaki sposób. Czy to jest ważne w jaki sposób. Nie, lecisz! Ja, ha, ha. Ja, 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 ja. Udało się. Ciekawe byłoby tutaj wlecieć z turbonapędem, ale raczej bym się bał to zrobić. Trzeba by tak idealnie skoki robić, tak ogarniać to. Dałoby się. Dałoby się na pewno. I mogłoby...
By być to całkiem ciekawe. Ogarnijcie się, ogarnijcie się! Przeskocz, dobra, i palisz. Nie, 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 o, okej, strzelał na szczęście nisko. Dobra. Nie, nie, bo was jest dwóch, was jest dwóch, was jest dwóch. Jeden, drugi. Naraz ich spaliłem, ale zdążyłem oberwać. Dobrze, że mnie do wody nie zrzucili. Prawie poziom skończony. Do domu i będzie wystarczająco kasy na mecie. Akurat wydaje mi się, że będzie. Chyba że gdzieś głupio po drodze jedno sobie pominąłem. 5 pominąłem. Jedną całą skrzynkę gdzie... A, <laughs> po prostu tutaj kawałek od wyjścia leżał z jednego z przeciwników. No, okej, super, super. Udaje mi się tak naprawdę z wyjątkiem dwóch, trzech poziomów, gdzie chwilę zajęło znalezienie wszystkich znajdziek, znajdować wszystko samemu bez pomocy Sparksa, którego nie było w... Znaczy był, ale nie było tej funkcji automatycznego szukania, wskazywania drogi w pierwszym Spyro na PlayStation 1. Nie chcę z tego korzystać, lepiej się bawię bez tego. No bo tak naprawdę nie ma tutaj level designu, nie ma tutaj walki. Jedyne, co ta gra ma, oferuje, to system poruszania przyjemny, prosty, niesamowicie właśnie prosty. I ta eksploracja cała, szukanie kryształków i maksowanie tego. Więc nie chcę sobie niszczyć tej zabawy. Jest 25 ładna. Wszystkie kryształy i to już koniecznie będzie takie zielone przejście do samego gnorka. Chodźmy, nawet nie sprawdzimy nazwy tego poziomu. Zaraz sobie zobaczymy. Jak na razie bardzo szybko ten świat leci. O! Zaraz co? Już finałowy boss? Co w takim razie będzie w zielonym przejściu? Smok na pewno do uratowania. 11 500, będzie 500, bo 12 tysięcy jest łącznie. Tylko 3 poziomy na ostatni świat? Jestem bardzo, bardzo ciekaw tej czwartej smoczej mordy. Moczy mordę, smokomordę. <laughs> Tamten jeden randomowy efekt dźwiękowy. Tak od niechcenia Spyro spadał. Już! Już jest gnorek! Okej, obawiam się, że na takiego finałowego bossa, na zrobienie go doskonale, może się nie udać. Jest koleś od jajek. Łap, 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 łap. Dobra, tam nie wskoczę. Chodźmy za tym jajcarzem. Co to jest? To wyglądało jak właśnie wejście na klucz, bo jest wejściem na klucz, ale... A, tak musimy... Tak musi... Tak, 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 tak. Naokoło? Już uciekł, już uciekł, no. O, czas znajdźki zbierać. Ej, to mi się strasznie podoba, że wykorzystują tego kolesia z jajkami jako mechanika walki z ostatnim bossem. Więcej nic tutaj nie ma. Jest 500 faktycznie? Jest 500 faktycznie. Taki duży finałowy poziom. Kompletnie cały ten świat nie za bardzo ma klimat finałowego świata. Ani trochę czegoś takiego nie czuję. <laughs> Czysto z tą taką lekką, pozytywną muzą. Tam siedzi. Więc wracamy i teraz ogarnijmy to szybko i tyle. Do tego przejścia, czy nie? Tak, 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 tak. Nie traf mnie teraz na cutscence. O! Więcej takich. Zanim w ogóle będziemy mogli sobie walczyć z nim. Nie pomiń niczy... A, na wszelki wypadek upewnię się, że nic nie pomijam. Tutaj chyba walczyć nawet nie musimy. Nie musimy. To po prostu jest taka fajna trasa do ścigania się z nim. I z powrotem do głównej komnaty. Dokładnie, dokładnie. Raczej jeśli jestem cały czas w ruchu, nie muszę się martwić. O nic! Nie, <laughs> znowu nie strzela mi czasami. Nie, nie wiem czemu. Naciskam ten przycisk 15 razy, zanim strzeli.
Dobra, już tutaj nie miałeś jak uciec. Klucz, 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 klucz do ciebie. Do ciebie tutaj. I teraz ty uciekasz ode mnie. Mamy schodki ładne. Boję się, boję się, cykam się. Bigo! <laughs> Teraz z ciebie mam ganiać. Chwila, znajdźki są ważniejsze. Gnorek, w końcu się spotykamy. Masz wielką moc zamieniania w kryształ. Jak na razie... O, tam już daleko widzimy kryształki. Jak na razie jej na mnie nie używasz, już daleko sobie pobiegł. Więc zobaczymy, czy cały gnorek będzie tak samo działał jak te skrzaty, że tak się zganiamy z nim. Ci złodzieje niebiescy. Boss bossem, znajdźki ważniejsze. Tam się koleś ustawił, jakby chciał strzelać we mnie. Ale chyba oczekiwał, że będę go gonił, a nie mu odpuszczę. Będę tak biegał sobie w kółko, pewnie zastanawia się, co on głupi, o co mu chodzi, po co mu te kryształy? Tak naprawdę nie wiem, po co mi te kryształy. Tak naprawdę nie wiem, zupełnie. <laughs> Żeby numerki były duże, bo jak numerki są duże, to inne rzeczy są duże. O! Tutaj poczekał na mnie, no. <laughs> I się walnę w głowę, głupi. I gonimy siebie dalej, dobra. Coś takiego, platformę. Po nich skakać. Pierwszy raz na głębokiej wodzie, jeśli chodzi o tutaj skakanie w tej grze. Leć, już się gubię w klawiszach. Raz, dwa, trzy. Spark, to znaczy gnorek. Łapię ciebie.
Zaraz spłoniesz, gnorku!
Znaczy już to zrobił chyba. Jest punkt umiejętności i zakończenie. I taki ostatni poziom. Ale gdzie moje procenty? I co w tamtej ostatniej głowie smoka będzie? Wracamy na start.
<laughs> Przepraszam, że to tyle trwało.
Dziękuję, że są tutaj efekty dźwiękowe.
Zupełnie o was zapomniałem.
I dialogi po prostu.
A co z gnieznośnym gnorkiem?
<laughs>
Ech, gnieznośny gnork zgrillowany.
No.
Zatem w Królestwie Smoków znów zapanuje porządek.
Tak jakby.
Faktycznie frajer był trochę z niego.
Jeszcze zgarnę kilka skarbów.
Uciekał jedynie zamiast walczyć.
Co będziesz teraz robił?
O, na trailerach zakończenie gry spoilerowali?
Powiedzmy, że nie będę się ograniczał.
Nie będę się ograniczał. To brzmi źle. Będę tutaj balował za te całe... Kupię sobie... Nie powiem czego. Nie, nie, nie. Zrobię z tą kasą za kryształkami, co tylko będę chciał. Nie będę się właśnie ograniczał. Teraz będę po prostu wiwatował po tej wygranej. Dobra, dobra, spoko. Napisy napisami. Gdzie moje procenty? Ten sam smok co kiedyś? Magnus, czy nie?
Nieznośny to już prehistoria.
A, innego smoka teraz tutaj mamy.
A co my tutaj mamy?
To musi być słynny skarbiec Gnieznośnego.
Nowy poziom?
Jego wrota otworzą się tylko wtedy, gdy zbierzesz wszystkie skarby Królestwa Smoków.
Ha. Już to zrobiłem.
Wróć ponownie, kiedy zgarniesz wszystko.
Już to zrobiłem! A, <laughs> okej, wróć ponownie, ale tak naprawdę poziom ukończony z 15 rzeczy naraz. Ostatni super poziom. Poziom, za który zdobędziemy sobie równe 20%. Czy będzie to latanie? Będzie to latanie, nie? Może? Może nie?
Zaraz, o, jak się wczytały tekstury, obiekty na moich oczach. Normalny poziom, 2000! Specjalny skarbiec gnieznośnego gnorka. Spoko. Tutaj taka lawa. Klimacior nie wiem, co mam zrobić na początek. Lawa będzie pozwalała mi latać? Mogę latać! Mogę latać! Pierwszy poziom... Mogę latać tak jakby. Trochę tylko mogę, trochę nie mogę. Jakie dziwne. Zaraz lecę. Nie. Nie wszędzie mogę. W niektórych miejscach mogę, w innych nie. Specjalny bonusowy poziom. Taka nagroda za zebranie wszystkiego przez całą grę. Gdzie możemy sobie po prostu się pobawić. Całkowicie nasze mechaniki są zmienione. Bo jest to pierwszy poziom, który pozwala nam na normalne latanie. Gonimy ciebie? Tak naokoło biegasz? Aha. Się to ogarnie. Chwilę to zajmie. Ścinam zakręt i mam cię. Jeszcze nie wiem, do czego ten kluczyk. Masa rzeczy do zebrania. Nie mogę tak, mogę tak lecieć, okej. Ale nie mogę się unosić do góry. To jest maksymalna moja wysokość, więc nie wlecę gdzieś wyżej. Ale tutaj dolecę, co nie? Liczy się miejsce, w którym... Czasami... <laughs> Sam nie wiem. Czasami mogę do góry lecieć, czasami nie mogę. Jak tutaj zacznę, to mogę jak wysoko tylko chcę, w innych miejscach nie mogłem. Jakby był jakiś limit wysokości. Hej, powyżej takiej altitudy Spyro się źle czuje i ma zawroty głowy, ej, nie bądź tak wysoko, bo właśnie Spyro będzie się źle czuł. Zgaduję, znaczy jestem pewny, że jakieś fajne rzeczy tutaj mnie czekają. Mogę jak wysoko chcę być tylko. Nawet nie będę próbował teraz ziać ogniem. Dobra, spróbowałem. No, latanie jest tutaj takie same. Wydaje mi się, jak w tych poziomach z po prostu innym lataniem. Ale to jest pierwszy poziom hybrydowy. Aż dziwnie, że cała gra tak nie wyglądała. Chociaż ta mechanika jest faktycznie... Aha, teraz... I to jest mój limit latania. Tak w locie teraz się złapię? Jak musi być przerażony, jak taki smok go goni. <laughs> On w nogi. On w nogi i ucieka faktycznie teraz. Teraz cię mam, teraz cię mam, teraz cię mam. W końcu jest, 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 jest. Drugi kluczyk. Łap te kryształy, 2000, ale właśnie jak mówiłem wcześniej, gdy nadejdą takie wielkie liczby, to będziemy dostawać ciągle po 25 albo po 20, albo po 10 nawet. W każdym razie po bardzo dużo. Pam, pam, pam. Trochę nie ogarniam, jak to latanie działa. To jest moja maksymalna wysokość, ale w innych miejscach w ogóle nie mogę do góry podlecieć. Od czegoś to musi być zależne. Albo po prostu <laughs> istnieje coś takiego jak maksymalna wysokość. Czy to jest ten złodziej na samolocie, czy po prostu jakiś gnorek?
Tak, to właśnie on. Cały poziom poświęcony na walkę z nim. Spoko. I jak zaczynam lecieć górą, yo! <laughs> Fajne. Mamy już klucz? Dobra. Kolejne miejsce na klucz, no nieźle. Będzie w tym miejscu. O, kolejny samolot. Zanim Jak mi zniknął z oczu. Jak na nogach jest super szybki koleś. Tak samolot ma dosyć powolny. Chociaż nie mogę go i tak trafić. Jest kluczyk. Tutaj na górę mogę? Mogę polecieć od razu. Tak jest super otwarta eksploracja, bez przeciwników z wyjątkiem tych złodziei. Poziom na nich skupiający się. Finałowy boss tej gry był ciekawy. Znowu, jak niekoniecznie dobry, bo w sumie nic się nie robiło, to fakt, że po prostu trzeba było się ganiać z nim, trzeba było ganiać tych złodziei, szukać kluczy, a tu nic nie ma więcej. Jako że jest to gra o eksploracji i o zbieraniu znajdziek, zdecydowanie taki boss pasuje tutaj. Nawet jeśli w każdej innej grze byłby beznadziejny, tak do Spyro działa, że boss nie walczy, tylko ucieka. Dobra, trochę tych znajdziek do znalezienia zostało. Ja nawet nie wiem, od czego zacząć. Tutaj was rozwalić. Ale nie potrafię was rozwalić. Mogę wyżej. O, fajerwerki. No to już potrafię was rozwalić. Ten leci w tamtą stronę. Tak myślę? Tak. Trochę dla mnie jakaś stuwa tam. Myślę, że to skrzynka, ale są. Jeden tutaj. I jeszcze gdzieś na którymś z tych budynków musi być kolejny. W tym miejscu? Tak. Już z daleka go widać i to jeszcze nie wszystko. Tak od razu bym te fajerwerki połapał. Kolejnego na razie nigdzie nie widzę. Tu gdzieś na dole może, nie? Aha, dobra, już się mamy. Pyk. Nie jest to jakiś super specjalny końcowy poziom, jak z innych gier. Super mega wyzwanie. Po prostu takie bardziej, taki bis na koniec, takie cieszenie się. Wygrałeś grę, masz tutaj poziom, gdzie sobie troszeczkę się pobawisz, takiej bardziej sandbox niż normalny poziom. Jednak mam dopiero połowę znajdziek i w sumie nie jestem pewny, gdzie szukać reszty. Jakiś kolejny tunel gdzieś mnie zaprowadzi? Tu nic nie widzę. Polecę za wyjście jakby do domu. O właśnie, właśnie. Idealne miejsce dla mnie. <laughs> Listy miłosne. Baza gnorka. Pam, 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 wszystkie. O, ile złota. Jest to miejsce z scenki początkowej, nie? Czy nie? O, i tutaj było po prostu wszystko. Horder, osiągnięcie na koniec, mamy 2000. I tak oto gra się wydaje kończyć. Pewność siebie, wyobraźnia, wiedza gnomowa, drużynowa, cierpliwość, i tutaj już się powtarza. Mało kreatywne. I praktyka tutaj.
Nie chodzi o bycie najlepszym, chodzi o niszczenie wszystkich, niszczenie konkurencji. Ja nie wejdę tutaj na poziom całej reszty, sprawię, że wszyscy zejdą na mój poziom. <laughs> No nie wiem, co więcej mogę powiedzieć, no. Do domu. Na 100% gra zrobiona. Powinny być zaraz 120% ładnie pokazane, bo tutaj te 2000, to powiedzmy takie 20%.
Smoku Spyro, pokonałeś gnieznośnego gnorka, zebrałeś smocze jaja, uratowałeś wszystkie smoki i odnalazłeś każdy ze skarbów Królestwa Smoków.
O. Chyba sekretne zakończenie. Tak zrobiłem.
Jak się z tym czujesz?
Ależ emocje, Bob!
Bob.
Szczęście smoczego świata jest moim szczęściem. Nie chciałbym do końca swoich fioletowych dni wdawać się w przepychanki z gnieznośnym gnorkiem i jego sługusami.
No.
Kim są sługusi?
A, nieważne. Jest takie przysłowie. Żeby walka była uczciwa, potrzebny jest dobry przeciwnik. Wiele można mówić o zwodniczej naturze gnieznośnego, ale był godnym rywalem.
Spyro, nie ściemniaj.
O, o, znowu to samo.
Jak Spyro ściemnia, żeby było, że jest bohaterem, musiał mówić, że to nie była dziecinada dla niego i banał, bo Gnorek to uciekał tak naprawdę od niego i był faktycznie tak troszeczkę słaby, jak ta scenka początkowo pokazywała. Jest 100%, 45 żyć, przeciwnicy jeszcze tutaj siedzą. Muszę do menu wrócić, żeby zobaczyć te 120%. Tak, jest 120%. Wydaje mi się, że wszystko zrobiłem, co było do zrobienia. Możemy zobaczyć jeszcze ten przewodnik sobie, te punkty umiejętności. Dwie strony pełne. Gratulacje, mamy galerię z koncept artami. No, te arty są świetne, ale potem, no taki boss... Pierwszy był klimatyczny całkiem. Taki boss w stylu Crasha Bandicoota, powiedziałbym. Takie bieganie za nim, atakowanie kilka razy. Nic specjalnego. Tutaj ten wiatrek i ten drugi. O, oni byli tacy sobie. Twierdza Metal Głowy to kompletna porażka. Super design, super klimat, ale tak naprawdę no po prostu sobie umarł po 5 sekundach. Jackass miał ciekawy też poziom, ale walki za bardzo z nimi nie było. Jest Ignorek, wszystkie te smoki, które poznaliśmy. No designy mają świetne, ale co z tego, gdy w samej grze znaczenia nie mieli żadnego. Nudzili tylko swoimi dialogami. Nic ciekawego nigdy nie mieli. Taki ogromny potencjał po prostu, żeby z każdego z tych smoków zrobić faktyczną, fajną postać, a wyglądają świetnie. <laughs> Ten ma mapę skarbów na przykład na skrzydłach, taki Charizard fajny z niego. Ale, no ale charakteru zero poza wyglądem. Co szkoda, szkoda strasznie. Jest tutaj wiele fajnych pomysłów, ale to zdecydowanie czuć po tym, że to była pierwsza gra. Wiem, że ogólnie jest przyjęte właśnie, że Spyro 1 jest dużo gorszy niż pozostałe dwie części. I mam nadzieję, że będę się z tym zgadzał, mam nadzieję, że faktycznie dwójka i trójka będą dużo lepsze. To było miłe do grania, tak? Nie było tutaj nic wybitnego, fabuły tutaj żadnej nie było, charakterów w tych smokach nie było żadnego, znajdźki tak po prostu sobie leżały zwykle. Spyro nie potrafi robić wiele, ale po prostu płynność, z jaką się porusza, troszeczkę taka oryginalność, tego, że mamy takie zianie ogniem, powiedzmy taką szarżę. Nie są to rzeczy super standardowe dla platformówki, więc na swój sposób było to Było to całkiem spoko w tej grze, spoko działało. Ale jako całokształt, no to nie było najbardziej spójne, jak te magiczne takie rzeczy, które nas zabierały do góry, te wróżki wszystkie. To wszystko był taki wesoły chaos, bez większego ładu i składu. Level design tutaj za bardzo nie istniał, tak? To były takie otwarte dosyć poziomy, pozbawione praktycznie żadnych super zrobionych mechanik, przeciwnicy, którzy nic nie robią, znajdźki leżące na ziemi. Nie było tutaj jakiegoś takiego rdzenia rozgrywki, że o, tutaj mamy super świetne mechaniki. Tutaj te umiejętności Spyro są świetnie wykorzystane, tutaj mamy świetny level design, no za bardzo nic takiego nie było. Po prostu mała, miła gra na parę godzin i udany fundament na resztę serii, na pozostałe gry, aby to w sobie wszystko rozwinąć, co mam nadzieję kolejne dwie części zrobią. Na pewno. Bawiłem się spoko, cieszę się, że w tą grę w końcu zagrałem. Nie wiem, czy cokolwiek w tej grze mi się jakoś podobało. Wszystko tutaj było takie po prostu okej. Fabuły nie było, świat był takie bardzo, bardzo zwyczajne, nie za ciekawe fantasy. Platformówkowe rzeczy tutaj były takie, no, takie jakie były. Eksploracja była miła, ale też nic specjalnego, nic super satysfakcjonującego. Po prostu fajnie się robiło te 100% na każdym poziomie. Bez korzystania ze Sparksa zrobiłem to. O, kliknę sobie teraz w niego, <laughs> gdy wszystkie rzeczy znalazłem. Może co najwyżej się pokręcić z zadowolenia, że wszystko zdobyte. Nawet jak na standardy z roku 98, kiedy ta gra powstała, to nie jest nic wybitnego pierwszy Spyro. Chowa się ta gra troszeczkę przy Raymanie, Crashu czy Mario, ale nie zmienia to faktu, że była to dobra zabawa i czekam na kolejne części. Po prostu tyle. Po prostu czekam na dwójkę i trójkę, które chyba całkowicie, całkowicie, całkowicie inaczej będą wyglądały niż jedynka. Z żywymi światami, z różnorodnością mechanik, z różnymi postaciami, z różnymi minigrami. Mam nadzieję, z innym podejściem do budowania świata, ale mam nadzieję cały czas przyjemnymi rzeczami do robienia na 100%, tak jak było to tutaj w tej pierwszej części, bo to właśnie była gra dla takiej satysfakcji ze zrobienia sobie na maksa jej w 5 godzin, wyzbieranie tych kryształków i tak dalej. Grało się miło. Bywajcie. Spyro!